Opening Valley to stworzone przeze mnie otoczenie oparte na tym słynnym intrze z dwójki, które chyba każdy z nas widział w swoim życiu podczas otwierania tej gry. Nie wiem jak wy, ale ja zawsze oglądając je zastanawiałam się, kim są przedstawione na nim postacie, wymyślałam ich historię i jednocześnie żałowałam, że nigdy nie zostały one tak naprawdę przedstawione w samej grze. Wobec tego kilka miesięcy temu podjęłam się wyzwania i nadałam postaciom z intra imiona, historie i osobowości. Pierwsze efekty mojej pracy były opublikowane na moim Tumblrze w wersji pełnej błędów i niedociągnięć, a do tego jedynie po angielsku. Jest to pierwsze i do tej pory jedyne stworzone przeze mnie otoczenie do dwójki, więc zajęło mi to wszystko bardzo dużo czasu, wymagało sporo kombinowania i pokonywania trudności na każdym kroku. Niedawno jednak ponownie zabrałam się za pracę nad Opening Valley i poprawiłam parę rzeczy od strony wizualnej i całe mnóstwo rzeczy od strony technicznej, a także przetłumaczyłam moje dzieło na język polski. Dzięki temu dziś mogę Wam zaprezentować odnowione Opening Valley, które dzięki moim poprawkom faktycznie jest grywalne. W tym otoczeniu znajdziecie wszystkich simów występujących w intrze, z wykluczeniem większości gości z imprez i przechodniów. Otoczenie jest zamieszkiwane przez łącznie dziesięć rodzin, czyli całkiem sporo, ale zanim przedstawię Wam ich wszystkich po kolei w samej grze, muszę wyjaśnić parę rzeczy co do tłumaczenia. Otóż styl tłumaczenia dwójkowych otoczeń, który znamy z samej oryginalnej gry, zakłada przetłumaczenie opisów, imion i nazwisk simów, nazw ulic, parceli publicznych, no i nazwa samego miasta. Nie chciałam jednak pozbawiać Opening Valley tego amerykańskiego charakteru, wiecie, takiego typowego miasteczka. Dodatkowo po imionach i nazwiskach simów możemy sporo dowiedzieć się o ich pochodzeniu, a czasem nawet o ich charakterze. W skrócie wydaje mi się, że ciężko byłoby idealnie odwzorować dokładne znaczenie, które pierwotnie nadałam pewnym miejscom czy simom, gdybym przetłumaczyła ich imiona i nazwiska na język polski. Wobec tego jedyną różnicą między wersjami polską i angielską są przetłumaczone opisy miasta, simów, rodzin oraz parceli publicznych. W oryginale pozostają natomiast nazwa miasta, nazwy ulic oraz imiona i nazwiska simów. Jest to chyba dość nietypowe rozwiązanie, z którym nie spotykałam się do tej pory zbyt często, ale w sumie jestem dość zadowolona z tego, jak finalnie rozwiązałam kwestię tłumaczenia. Do pobrania dostępne są dwie wersje, polska i angielska. Obie są dostosowane w taki sposób, żeby działały niezależnie od języka gry, czyli na przykład mając grę po angielsku można pobrać wersję polską, która będzie, a tak właściwie powinna działać bez zarzutu. To samo tyczy się oczywiście wersji angielskiej. Jak już mówimy o jakichś zarzutach czy błędach, jeśli zechcecie grać w moim mieście i zauważycie jakieś błędy, proszę nie wahajcie się i dajcie mi o nich znać, na przykład w komentarzach tego filmu lub na moim Tumblrze, na którym, nawiasem mówiąc, w ogóle zawsze można się ze mną skontaktować.
Teraz pozwólcie mi przedstawić Wam mieszkańców tego malowniczego miasteczka. Zacznijmy od rodziny Povray, której członkami są Louis i Taylor, czyli biedny, zdesperowany ojciec i jego imprezowa córka. Od kiedy od rodziny odszedł jej trzeci członek, Louis ledwie wiąże koniec z końcem. Jak mówi jego opis, bardzo chciałby podjąć się jakiejś pracy, ale jest to dla niego po prostu za trudne. Tymczasem Taylor marzy o pójściu na studia i spędza czas imprezując, marnując i tak kończące się pieniądze taty i przebywając ze swoimi znajomymi, no i ze swoim chłopakiem Seanem. I tutaj płynnie przejdźmy do rodziny Seana, czyli do rodziny Cordial. Tak nazywają się tak samo jak te siostry z Zatoki Pokrzyku, chociaż nie było to zamierzone. Ta rodzina składa się z ojca, Gordona oraz jego dwóch synów, czyli wcześniej wspomnianego Seana i jego młodszego brata Justina. Chłopcy są dość zaniedbani przez wiecznie zapracowanego ojca, który obecnie stara się o posadę burmistrza miasta. W tej chwili burmistrzem jest jednak pan Lincoln, który przez całe życie ciężko pracował, aby znaleźć się na tej posadzie. Oczywiście powoduje to konflikt pomiędzy panami, którzy próbują zebrać jak największe poparcie wyborców. Członkami rodziny Lincoln są wcześniej wspomniany Emanuel, jego żona Yvette i dwie córki, czyli Stacy i Mia. Stacy, jak typowa nastolatka, chce się trochę odizolować od rodziny i przypiętej jej łatki córki burmistrza, a Mia, jak typowe dziecko, pragnie zwrócić na siebie uwagę rodziców, więc na przekór jej tacie zaprzyjaźnia się z Justinem Cordialem. Sytuacja trochę jak w Romeo i Julii, oczywiście o ile Mia pociągnie tę znajomość dalej w przyszłości. Kolejną rodziną zamieszkującą Opening Valley są Monetowie, którzy od pokoleń są bardzo wpływowi w mieście. Tak, to oni zamieszkują ten ogromny dom. Muszę wspomnieć, że ta parcela była bardzo przyjemna do budowania. Członkami tej rodziny są Vincent i Frida oraz ich syn Luke. Ciekawostka, jeśli odpowiednio zwolnicie intro w tym momencie, przez ułamek sekundy można faktycznie zobaczyć imię Luke'a. Pierwotnie oczywiście nazywał się on inaczej, ale gdy podczas analizowania intra zobaczyłam ten szczególik, od razu zmieniłam jego imię na to, które faktycznie mu nadano. Jest to jedyny taki przypadek w tym mieście, w którym znamy prawdziwe imię Sima z intra. W każdym razie Luke jako jedyny potomek Monetów będzie spadkobiercą ich fortuny. W związku z tym jego rodzice bardzo chcą, aby znalazł sobie przystępną małżonkę i prędko postarał się o potomstwo. Luke jest jednak malarzem i romantykiem i jest szaleńczo zakochany w Penny, ale przez swoją reputację nie jest ona zbyt lubiana przez potencjalnych teściów, czyli Vincenta i Fridę. Otóż Penny niedawno rozstała się z Gordonem, a teraz szuka kolejnego męża, którego poślubienie zapewni jej życie w dostatku. Obecnie mieszka ze swoją przyjaciółką Juliette i jej młodszą siostrą Eleną. Siostry nie miały łatwo w dzieciństwie, ale obecnie wiodą raczej szczęśliwe życie, mieszkając razem. Obie są zakochane. Elena w Liamie, czyli niedawno poznanym chłopaku z sąsiedztwa, a Juliette w Łanie, w którym zakochała się od pierwszego wejrzenia. Wan jest nowy w mieście. Niedawno odziedziczył swój dom w Opening Valley po śmierci swojego wuja. Przyjechał tu w poszukiwaniu przygody, a przy okazji poznał Penny, którą jest zauroczony. No i tutaj możemy dostrzec tragizm Julki. Musi wybrać pomiędzy swoją przyjaciółką a ledwo znanym mężczyzną, w którym jest zakochana.
Wracając jednak do młodszej sióstr, tak jak wspomniałam, niedawno związała się ona z Liamem. Liam od jakiegoś czasu mieszka w sąsiedztwie ze swoim dziadkiem, Henrym, i jego nową babcią Esperanzą. Tak jak mówi opis rodziny, Liam na początku był dość sceptyczny, ale ostatecznie uwielbia swój nowy dom. Henry przywiózł Esperanzę z jednej ze swoich zagranicznych podróży i poślubił ją zaraz po śmierci swojej żony. Od tamtego czasu jego życie wywróciło się do góry nogami, oczywiście w pozytywnym znaczeniu. Ich sąsiadami są McGregorowie, czyli bardzo konserwatywna rodzina, sprawiająca wrażenie idealnej. Składa się z dziadków, czyli Thomasa i Peggy, rodziców Leo i Ginger oraz ich dzieci, czyli Ashlyn i Patricka. Ashlyn to bardzo błyskotliwa dziewczyna, w przeciwieństwie do jej buntowniczego brata, który za wszelką cenę chce postawić na swoim i nie chce podporządkować się panującym w domu zasadom, co, jak mówi opis ich rodziny, powoduje liczne konflikty. Do tego, jak możecie zauważyć, rodzina spodziewa się niebawem nowego dziecka, którego nie chcą powitać w domu przepełnionym kłótniami. Przedostatnią rodziną są Joyowie, u których wiecznie panuje chaos. W skład rodziny wchodzą rodzice, czyli Felicity i Theodore, ich dzieciaki, czyli Jackson, Max i Zoe, a także dziadek Eddie. Młode małżeństwo niedawno poprosiło dziadka o wprowadzenie się i pomoc z dziećmi, ponieważ sami nie dają sobie rady zarówno z wychowaniem potomków, no i finansowo też jest u nich nie najlepiej. Felicity kocha swoją rodzinę i swoje dzieci, ale Teodora trochę już to przerasta. I na samym końcu rodzina naukowców, czyli Heather, Alfred, Cassidy, Apollo i Hubert. Tak jak wskazuje ich nazwa, cała piątka pracuje jako naukowcy, ale jest to jedyna rzecz, która ich łączy. Poza tym mają kompletnie inne charaktery, pragnienia i cele, do których dążą. Hubert najbardziej pragnie poznania obcych cywilizacji, Apollo założenia rodziny, Cassidy mnóstwa przyjaciół, Alfred bogactwa, a Heather wiecznej młodości, wolności i zabawy. Więc są od siebie dość różni, ale czy te różnice są tak silne, że rozerwą ich przyjaźń? Myślę, że to w ogromnym skrócie wszystko, co chciałabym powiedzieć na temat rodzin z Opening Valley. O wszystkich innych detalach dotyczących na przykład osobowości, historii, marzeń czy intryg mieszkańców tego miasta możecie się dowiedzieć samodzielnie, analizując opisy, wspomnienia czy rodzinne zdjęcia, bo oczywiście zostało jeszcze parę wątków, których nie poruszyłam. Starałam się osiągnąć taki klimat oryginalnych otoczeń z tej części, na przykład Miłowa. Mam nadzieję, że udało mi się chociaż trochę utrzymać to miasto w takim realistycznym stylu do dwójki. Jeżeli chcielibyście zagrać w moim otoczeniu, w opisie zostawiam link do pobrania go na Mod The Sims. Koniecznie muszę wspomnieć, że wymagane jest posiadanie pełnej kolekcji dwójki, ponieważ ja sama z takich korzystałam podczas tworzenia tego miasta. Żałuję, że od początku nie wpadłam na używanie jedynie podstawki, ale na pewno będę miała to na uwadze, jeśli zdecyduję się jeszcze kiedyś stworzyć kolejne otoczenie. Na dzisiaj to tyle z mojej strony. Bardzo dziękuję Wam za uwagę i mam nadzieję, że do kogoś trafi moja interpretacja intra. Koniecznie dajcie mi znać, co zrobicie z moimi simami, jeśli zdecydujecie się na pobranie Opening Valley.
Tak więc do zobaczenia w kolejnych materiałach. Dziękuję Wam bardzo i cześć!